Niech szkoła przestanie być areną politycznych rozgrywek. Zewrzyjcie szyki i razem z nami zatrzymajcie ten czerwony potop, który demoluje polską oświatę. Ktoś powyrzucał ze szkoły polskich bohaterów. Może czas, żeby role się odwróciły. Dzisiaj tutaj przyszłam jako rodzic, jako mama, ale też jako reprezentant mojego stowarzyszenia, jako prezes Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Wspaniałych, dzielnych, mądrych i odważnych nauczycieli. Dziękuję, że jesteście ze mną. Reprezentuję tych nauczycieli, którzy pragną dobrej szkoły, którzy walczyli i walczą o poszanowanie obywatelskich swobód, wolności i niezbywalnych praw. W Stowarzyszeniu Nauczyciele dla Wolności połączyła nas odwaga i walka o prawo do podejmowania wolnych decyzji w kwestiach zdrowotnych. W maju tego roku byliśmy jedną z organizacji, która zainicjowała powstanie koalicji na rzecz ocalenia polskiej szkoły. I dziś stajemy tutaj razem z wami, razem z innymi organizacjami, by upomnieć się o dobro naszych uczniów, o dobro naszych dzieci, by walczyć o poszanowanie niezbywalnych, naturalnych i konstytucyjnych praw rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z własnym światopoglądem, a także o wolność nauczycieli do postępowania zgodnie z własnym sumieniem i o nasze prawa zagwarantowane w karcie nauczyciela, chociażby do zadawania i oceniania prac domowych. Nie zgadzamy się na łamanie praw rodziców, na niszczenie autorytetu nauczyciela, niszczenie jego autonomii, na lekceważenie głosu strony społecznej. Nie zgadzamy się na deprawowanie i niszczenie uczniów, na ich formatowanie, na formatowanie również nauczycieli według jakichś zewnętrznych ideologii. Wiele idei, które obserwujemy szczególnie przez ostatnie 3 lata, jest nam podawanych w pięknym opakowaniu. Ale musimy zaglądać głębiej. Musimy patrzeć na zewnętrzne inspiracje. Musimy patrzeć na owoce. Nie zgadzamy się, by interesy zewnętrznych podmiotów, takich jak chociażby koncerny farmaceutyczne i oligarchowie sponsorujący Światową Organizację Zdrowia, która w swoich wytycznych sugeruje konkretny, szkodliwy model edukacji seksualnej, a także narzuca przyjmowanie różnych preparatów, także w szkołach już niedługo pewnie. Nie zgadzamy się, by takie organizacje miały wpływ na polskie szkoły.
Nie zgadzamy się, by rządziły nią i naszym państwem dyrektywy unijne czy globalne. Chcemy suwerennej polskiej szkoły. Chcemy suwerennego państwa polskiego.
A nie niemieckiego.
Przy okazji zapraszam Państwa na konferencję 3 grudnia do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie będziemy opowiadać o Światowej Organizacji Zdrowia. stopwho.pl, tam można się zarejestrować. Nie zgadzamy się na wszelkie umowy i projekty międzynarodowe, których zawarcie powoduje utratę naszej suwerenności i w szkole, i suwerenności jako państwo. Nie zgadzamy się na narażanie polskich dzieci na chaos w oświacie czy uszczerbek na zdrowiu poprzez różne zabiegi proponowane w szkołach medyczne. Nie zgadzamy się na niszczenie ich zdrowia fizycznego i psychicznego, a także naszego zdrowia, naszego nauczycieli, rodziców, dorosłych. Nie zgadzamy się, a umów takich międzynarodowych w ostatnich latach kilkunastu polski rząd podpisał wiele. Mówimy stanowczo nie zewnętrznym wpływom na polską szkołę i na polski naród. Chcemy, aby polska szkoła była suwerenna. My, nauczyciele, najlepiej wiemy, jak ciągłe zmiany negatywnie wpływają na atmosferę w szkole, na współpracę nas, nauczycieli, z rodzicami. A to niszczy równowagę psychiczną uczniów. I edukacja zdrowotna taki konflikt pomiędzy rodzicami a szkołą będzie wprowadzać. Dlatego mówimy jej zdecydowanie nie. Byli albo są jeszcze z nami politycy. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy za wszystko, co robią dla polskiej szkoły. I chcę dzisiaj do nich, do polityków, do parlamentarzystów, do przedstawicieli władzy zaapelować. Porzućcie partykularne, partyjne interesy i ponad wszelkimi podziałami połączcie siły, aby zawalczyć o polską szkołę, o dobro polskich dzieci i polskiej młodzieży. My jako organizacje społeczne połączyliśmy siły w koalicji na rzecz ocalenia polskiej szkoły. I choć różni nas bardzo wiele, połączyły nas fundamentalne wartości i troska o dobro polskiej szkoły. Dzięki temu dzisiaj jesteśmy tutaj razem na tej manifestacji, którą stworzyło bardzo Wiele środowisk. Wzywamy was, politycy, porzućcie swoje urazy, partykularne interesy i razem z nami zawalczcie o polską szkołę. Wykonajcie swoją robotę na tych odcinkach, gdzie nasze możliwości zwykłych obywateli są niewystarczające. Niech szkoła przestanie być areną politycznych rozgrywek. Zewrzyjcie szyki i razem z nami zatrzymajcie ten czerwony potop, który demoluje polską oświatę. Ktoś powyrzucał ze szkoły polskich bohaterów. Może czas, żeby role się odwróciły.